Oj, dzieje się na świecie. Rekordowa inflacja bazowa w Japonii, czy przełomowe porozumienie Indii z USA. A to tylko wycinek tego, co dzisiaj przygotowałem dla Ciebie na podsumowanie dnia, na które w tym momencie serdecznie zapraszam. Tradycyjnie rozpoczniemy go od przekroju informacji. W dalszej części zobaczymy, co ciekawego w tym momencie na koniec tygodnia dziś na topowych rynkach zagranicznych oraz oczywiście, co wydarzyło się ciekawego na GPW. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, na pewno warto pozostać, kliknąć dzwoneczek subskrypcję, tak aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu, a jak masz jakąś swoją opinię, swoje przemyślenia na temat prezentowanych informacji w podsumowaniu, to na pewno możesz podrzucić swoją opinię w sekcji komentarzy, do czego zachęcam, jak również zachęcam do aktywności w naszych głosowaniach na karcie Społeczność. Ostatnio pojawiło się bardzo ciekawe głosowanie i sprawdźmy, jak prezentują się wyniki. Jak oceniasz wzrost płacy minimalnej w przyszłym roku? 904 oddane głosy do chwili obecnej. Widzimy, że pozytywnie 17% głosujących, negatywnie 62% głosujących, nie wie 6%. Powinna minimalna przekroczyć 5000 zł 10% głosujących, a powinna spaść poniżej 3000 zł 5% głosujących. Bardzo ciekawy rozkład głosów, a teraz już nie przedłużając, lecimy z konkretami. Kanclerz Scholz broni planów dotyczących polityki azylowej Unii Europejskiej. To historyczne porozumienie. W oświadczeniu rządowym przed przyszłotygodniowym szczytem Unii Europejskiej kanclerz Niemiec Olaf Scholz bronił planów dotyczących procedur azylowych na zewnętrznych granicach Unii. To historyczne porozumienie, ponieważ pokazuje, że Unia Europejska może przezwyciężyć różnice nawet w najbardziej kontrowersyjnych kwestiach, powiedział w czwartek w Bundestagu szef rządu RFN. Niemcy również będą odciążone dzięki takiemu nowemu i sprawiedliwemu systemowi, ponieważ do tej pory byliśmy głównym celem w dużej mierze niekontrolowanej migracji wewnętrznej w strefie Schengen, podkreślił kanclerz. Nie można jednak wykluczyć, że Parlament Europejski będzie forsował zmiany. Scholz opowiedział się za osiągnięciem porozumienia z Parlamentem Europejskim przed wyborami europejskimi w przyszłym roku. I co ty na to? Daj znać w komentarzu, bo robi się coraz bardziej ciekawie. W rewizji budżetu Unii Europejskiej na lata 2021-2027, co zaszło? Polska w Brukseli wskazuje, że choć projekt Komisji Europejskiej rewizji budżetu Unii Europejskiej na lata 2021-2027 zakłada dodatkowe środki na migrację, to nie przewiduje żadnego wsparcia dla uchodźców z Ukrainy. Sprawa ma zostać poruszona na unijnym szczycie w przyszłym tygodniu, przekazało PAP polskie źródło dyplomatyczne. Rada Unii Europejskiej przyjęła 11. pakiet sankcji przeciwko Rosji za agresję na Ukrainę. Głównym założeniem 11. pakietu jest uszczelnienie dotychczasowych restrykcji nałożonych na Rosję, aby nie można było ich omijać.
Państwa członkowskie zakazały też tranzytu przez terytorium Rosji towarów i technologii eksportowanych z Unii do krajów trzecich, które mogą przyczynić się do wzmocnienia militarnego i technologicznego Rosji. Ponadto piątkowa decyzja Unii rozszerza listę towarów podlegających ograniczeniom, które mogłyby przyczynić się do rozwoju technologicznego rosyjskiego sektora obrony i bezpieczeństwa o m.in. komponenty elektroniczne, materiały półprzewodnikowe, sprzęt do produkcji i testowania elektronicznych układów scalonych, komponenty optyczne, przyrządy nawigacyjne, metale wykorzystywane w sektorze obronnym. Premier Saksonii wezwał do naprawy gazociągu Nord Stream 1, który został zniszczony w wyniku wybuchu i którym rosyjski gaz ziemny był transportowany do Niemiec. Nie ma absolutnie żadnego powodu, dla którego nie mielibyśmy teraz rozpocząć prac nad zabezpieczeniem i naprawą tego rurociągu, powiedział telewizji Welt. Radykalnie lewicowemu aktywiście dzicy lokatorzy zajęli mieszkanie. Członek współrządzącej w Hiszpanii radykalnie lewicowej partii głoszącej prawo do mieszkania dla każdego i uznawanej za sojuszniczkę dzikich lokatorów, sam stał się ich ofiarą. Dzicy lokatorzy zajęli jego objęte hipoteką mieszkanie. Jane śpi w samochodzie i jada w stołówkach socjalnych, podczas gdy dzicy lokatorzy wygodnie urządzili się w jego domu, a przecież własność prywatna jest zagwarantowana w konstytucji, przypomina. Rząd Hiszpanii ma rekordową liczbę urzędników i wydatki na ich pensje. Niektórzy zarabiają więcej niż premier Sanchez. W rządzie Hiszpanii Pedro Sancheza jest zatrudniona rekordowa liczba urzędników oraz doradców 1568 osób. Łącznie, jak wynika z zaprezentowanych statystyk, w ciągu ostatniego roku w rządzie Hiszpanii i jego agendach pracowało 359 wysokich rangą urzędników, 1116 osób zajmujących niższe stanowiska urzędnicze, a także 93 doradców. W stosunku do ostatniego rządu centroprawicy, który ustąpił w 2018 roku, poprzedzając pierwszy gabinet Sancheza, liczba pracowników administracji rządowej zwiększyła się w Hiszpanii o 57%. Analizy tych danych według portalu Infobae dowodzi, że wielu urzędników wysokiego szczebla i doradców rządowych zarabia więcej niż premier Sanchez. Jego roczne zarobki sięgają 87,8 tysiąca euro. 1/5 światowych inwestycji w start-upy zajmujące się sztuczną inteligencją ma miejsce w Izraelu, zauważył premier tego kraju. Zapewnił, że Izrael w pełni wykorzysta możliwości wynikające z rozwoju tej technologii. Premier zwrócił uwagę na ogłoszenie w tym tygodniu przez amerykańskiego producenta półprzewodników Intel największej inwestycji w historii Izraela o wartości 25 miliardów dolarów na budowę nowego zakładu produkcyjnego w tym kraju. Biden. Oczekuję, że spotkam się z prezydentem Chin Xi Jinpingiem w bliskiej przyszłości i nie sądzę, by nazywanie go dyktatorem miało realne konsekwencje, powiedział w czwartek prezydent USA Joe Biden. Zasugerował też, że nie zamierza powściągać swojego języka.
Prezydent USA Joe Biden i premier Indii ogłosili w czwartek szereg przełomowych porozumień dotyczących współpracy obronnej, transferu technologii i inwestycji w półprzewodniki, oznajmiając nowy rozdział w stosunkach obu mocarstw. Przywódcy rozmawiali też m.in. na temat wojny Rosji przeciwko Ukrainie. Odchodzimy od starej relacji sprzedawca-kupujący, którą mieliśmy wcześniej i przechodzimy dziś do relacji, w której wchodzi transfer technologii, wspólny rozwój i wspólna produkcja, powiedział Modi podczas konferencji prasowej w Białym Domu. Na konferencji Biden i Modi ogłosili zawarcie szeregu umów, w tym sprzedaży dronów bojowych, produkcji w Indiach silników odrzutowych do indyjskich myśliwców oraz planu budowy zakładów Microna, jednego z największych producentów półprzewodników. Wcześniej w Pentagonie podpisano porozumienie, które ma rozszerzyć strategiczne partnerstwo technologiczne i współpracę między przemysłami zbrojeniowymi obu krajów. Indyjskie media oceniały, że porozumienia będą przełomem, bo USA dotąd bardzo niechętnie dzieliły się technologią z Indiami. Biden poinformował też, że podczas wizyty indyjskie firmy ogłosiły inwestycje w USA warta ponad 2 miliardy dolarów, w tym w zakładach paneli słonecznych w Colorado, zakłady stalowe w Ohio i światłowody. Japońskim drukarzom wreszcie udało się to, czego nie potrafili dokonać od 2 dekad. Bazowa inflacja CPI w maju osiągnęła najwyższy poziom od 41 lat i wygląda na to, że wyrwała się z wieloletniego zamknięcia. Przez poprzednie 30 lat Bank Japonii bezskutecznie usiłował wywołać inflację cenową w jednym z najdroższych krajów świata, bez większego powodzenia. W latach 92-2021 średnia inflacja CPI w Japonii wyniosła 0,3% przy celu inflacyjnym na poziomie 2%. To, czego nie osiągnął Kuroda i spółka, rosyjski prezydent Władimir Putin załatwił od ręki. Szok paliwowy i energetyczny oraz zwyżka notowań płodów rolnych sprawiły, że inflacja CPI w kraju kwitnącej wiśni przyspieszyła z 1% w lutym 2022 roku do 4,3% w styczniu tego roku. Był to wówczas najwyższy odczyt tego wskaźnika od grudnia 1981 roku. Gdy skutki zachodnich sankcji na Rosję zaczęły wygasać, japońska inflacja jednak znacząco nie spadła. Według najnowszych danych indeks cen dóbr konsumpcyjnych CPI w Japonii wzrósł w maju o 3,2% rok do roku w stosunku do 3,5% odnotowanych w kwietniu. Nadal więc mówimy o inflacji o połowę wyższej od celu Banku Japonii. Niepokojące jest jednak coś innego, inflacja bazowa, czyli wskaźnik cen po wyłączeniu paliw, żywności i energii, czyli wszystkiego, co najważniejsze. Bazowa CPI w maju podniosła się do 4,3% z 4,1% w kwietniu i w ten sposób osiągnęła najwyższy poziom od czerwca 1981 roku. Przy czym w wielu serwisach przy inflacji bazowej pokaże się wartość 3,2% rok do roku. Tak liczony wskaźnik pomija jednak tylko ceny świeżej żywności.
Euro PMI. Wstępne odczyty wskaźnika PMI nie przyniosły nam dobrych wiadomości. Wynika z nich, że europejski przemysł pogrąża się w coraz głębszej recesji. Równocześnie wyhamował wzrost w sektorze usług, który przez miesiące napędzał koniunkturę w strefie euro. PMI dla sektora usług strefy euro w czerwcu obniżył się do 52,4 punktu względem 55,1 punktu w maju i 56,6 punkta w kwietniu, gdy osiągnął najwyższy poziom od 12 miesięcy. Malejące odczyty powyżej 50 punktów sygnalizują wyhamowanie ekspansji aktywności ekonomicznej w badanym sektorze. Było to spore rozczarowanie. Rynkowy konsensus zakładał odczyt rzędu 54,5 punktu. To najniższy wynik od stycznia. W dalszym ciągu pogłębia się regres w przemyśle. Czerwcowy wstępny odczyt na poziomie 43,6 punkta był najsłabszy od 3 lat. Minister finansów. Inflacja w Polsce systematycznie spada i na koniec tego roku powinna spaść do poziomu jednocyfrowego, ale bliżej 10, powiedziała w czwartek na antenie TVP Info minister finansów Magdalena Rzeczkowska. Dodała jednocześnie, że prognozy Ministerstwa Finansów zakładają, że w przyszłym roku średnioroczna prognozowana inflacja sięgnie 6,6%, czyli cały czas będziemy mieć tylko i wyłącznie drożej. Możliwość zastrzegania numeru PESEL coraz bliżej, a to jest bardzo ważne. Senat przyjął w czwartek jednogłośnie z poprawkami ustawę dotyczącą ograniczania skutków kradzieży tożsamości, która umożliwi zastrzeganie numeru PESEL. Ma to m.in. zwiększyć ochronę przed zaciąganiem na dane przejęte przez oszustów, np. kredytów. Regulacja wróci do Sejmu. Długi alimentacyjne w rok wzrosły w Polsce o 3,2 miliarda złotych. Rekordzista winien jest swoim dzieciom ponad 867 tysięcy złotych. W maju banki udzieliły o 26,6% mniej kredytów mieszkaniowych niż przed rokiem, a ich wartość była o 23,1% mniejsza, poinformowało w piątek Biuro Informacji Kredytowej, oceniając, że to bardzo dobry wynik. W pierwszych 5 miesiącach bieżącego roku w ujęciu liczbowym banki i skoki udzieliły o 60% więcej kredytów ratalnych, kart kredytowych wydały więcej o 34,7% oraz przyznały więcej o 6,6% kredytów gotówkowych. Liczba udzielonych kredytów mieszkaniowych spadła o 46,3%, poinformowało w piątek Biuro Informacji Kredytowej. BIK podał także, że do 28 maja tego roku banki zaraportowały ponad 1,13 miliona rachunków objętych wakacjami kredytowymi na wartość 281 miliardów złotych. Przed rozpoczęciem tegorocznego sezonu urlopowego ceny benzyny utrzymały się bez większych zmian, a olej napędowy nieco podrożał.
Na początku wakacji średnia cena detaliczna oleju napędowego wyniosła 6,20 za litr i była o 11 groszy na litrze wyższa niż tydzień wcześniej, wynika z danych BM Reflex. Przeciętna cena benzyny 95 pozostała bez zmian na poziomie 6,5, autogaz tankowano średnio po 2,89, a więc podobnie jak przed tygodniem i najtaniej od początku marca 2022 roku. No ale zaraz, zaraz, miały być promocje. No to popatrzmy. Orlen wprowadza wakacyjną promocję na paliwa od 30 czerwca do 31 sierpnia. Paliwa tańsze o 30 groszy na litr, poinformował w piątek prezes spółki Daniel Obajtek. Prezes koncernu poinformował, że promocja przewiduje możliwość zatankowania paliwa od 30 czerwca do 31 sierpnia bieżącego roku czterokrotnie w ciągu miesiąca. To w sumie 8 tankowań do 50 litrów każde, w cenie niższej o 30 groszy od aktualnej ceny. Circle K postanowił zmierzyć się z Orlenem na wakacyjne promocje. Przelicytował Orlen, który proponuje 30 groszy na litrze. Zaoferował swoim klientom 23 czerwca w godzinach od 14 do 17 rabat sięgający 50 groszy na litrze. Później proponuje specjalne weekendowe przeceny, tak więc warto sobie to posprawdzać. A czemu te przeceny w tym momencie akurat są tak istotne dla nas? Bo pamiętajmy, że mamy rok wyborczy. Mamy też ciekawą ankietę. Czy obniżka cen paliw przez Orlen wpłynie na spadek inflacji i lepsze statystyki? 1400 ponad oddanych głosów, za każdy głos duże dzięki. Tak, 55% głosujących, nie 41% głosujących, nie wiem, 5% głosujących. Osobiście uważam, że oczywiście, że tak. Tak więc mamy bardzo dobry pretekst do tego, żeby pokazywać coraz lepsze dane odnośnie spadającej inflacji, a to jest niezbędne do tego, żeby dać pretekst na przykład RPP przy kosmetycznej obniżce stóp procentowych, choćby nawet o 25 punktów bazowych przed samymi wyborami. Tak więc układanka bardzo ładnie się to nam tutaj układa. W maju 2023 roku podaż pieniądza wzrosła o 10 miliardów złotych. Do jej wzrostu przyczyniło się głównie zwiększenie wartości depozytów i innych zobowiązań wobec sektora przedsiębiorstw niefinansowych, poinformował w piątek Narodowy Bank Polski. Tauron planuje zwiększyć nakłady inwestycyjne na sieci elektroenergetyczne do 3 miliardów złotych w 2024 roku. Środki zostaną przeznaczone na przyłączenia nowych klientów, w tym OZE oraz modernizację i przebudowę sieci elektroenergetycznych. Koniec tygodnia, trzeba sprawdzić, co obecnie dzieje się na światowych rynkach. Rozpoczynamy od nastrojów, a tutaj ekstremalna chciwość cały czas obecna na liczniku, poziom 75. Ale jeżeli chodzi o świat, zerknijmy. Koniec tygodnia pod dyktando wyprzedaży. Wprawdzie gwałtowności nie widzimy, ale od Australii przez kraje azjatyckie, Europę, Kanadę, jak widzimy Brazylię, Tutaj trwa wyprzedaż w najlepsze. Skoro tydzień dobiega końca, jeszcze zerknijmy na interwał tygodniowy, jak to wyszło. I tutaj też, jak widzimy, cały tydzień pod dyktando wyprzedaży. Jeżeli chodzi o S&P 500, to też widzimy, że raczej słabo to wygląda. Jak na razie 3% w dół Tesla, Microsoft 1,2 na minusie, Google 1% na minusie. Też zerknijmy na interwał tygodniowy, czy jakieś większe oberwania były tutaj obecne, czy też nie. Amazon w tydzień 2,5 na plusie, ale jak widzimy, no większość chyba jednak na delikatnych minusach. No to zerknijmy na indeksy, a tutaj widzimy, że ropa kontynuuje spadki. W tym momencie zbliża się do 73 dolarów za baryłkę. Niemiecki DAX na minusie 15 848 punktów, Nasdaq w dół 14 868 punktów, S&P 500 w dół 4350 punktów. Jak widzimy metale, srebro odbija 22 dolary 42 centy za uncję, złoto do góry 1926 dolarów za uncję i waluty do złotówki. Frank do góry mocno 4,53, funcik bardzo mocno 5,18 do góry, euro jak widzimy również do góry 4,43 i dolar do góry 4,07, euro dolar też mocno spada, jak widzimy 1,088. No to popatrzmy na kolejny ważny rynek, czyli rynek krypto, a tutaj widzimy, że ekstremalna chciwość też panuje, 65, jeżeli chodzi o bitcoina, rośnie on 1,7% w ciągu doby i przekroczył 30 tysięcy dolarów za jedną sztukę. Ethereum 1883 dolary za sztukę, rośnie o 60 w ciągu ostatniej doby, a jeżeli chodzi o skrajności, no to widzimy, że najmocniej dzisiaj rośnie FTT 20%, Zilliqa 13% czy WET 12,5%. Zerknijmy teraz na GPW, co tam się wydarzyło. Widzimy, że jeżeli chodzi o spółki gamingowe, to w dniu dzisiejszym Carbon zblokowany oczywiście do weryfikacji, potem Pixel Crow 21% na plusie, PB Games 11 czy 10 Ovic Worlds. Z drugiej strony najmocniej Image traci 18,5%, True Games 8,3%, Play to Chill 6,2%. Liderem obrotu jest CD Projekt, który traci dzisiaj 2,3%, 52 miliony na obrocie. TS Games 2900, 2400, 11 Bit, C Games 2100, sam indeks traci procent, zamyka się na kursie 19 677 punktów. Na bankach dzisiaj dominuje czerwień. Getin Unicredit tylko na zielonych barwach, 95 setnych odpowiednio na plusie Getin, Unicredit 45 setnych, najmocniej obrywa Santander, tracą 4,12, Alior 3,66 czy 3,5 ING, a liderem obrotów jest PKO BP 60 baniek, 49 PKO SA. Przypominam, że wszystkie banki w tym tygodniu obserwowaliśmy na przeglądzie sektorowym i tam zapraszam. Sam indeks traci 3%, zamyka się na 7671 punktów. Na OZE dzisiaj LQ prowadzi 2%, 1,35 mamy na PEP i dzisiaj obserwowaliśmy też sporo spółek z sektora OZE, na sektorowym to też Cię zapraszam. Jeżeli chodzi o OZE Capital 6,7 na minusie, G-Energy 6,2 czy 5,8 MD Energia, liderem obrotu jest Unimot 460 tysięcy. Jeżeli chodzi o WIG20 w szczegółach, tylko 4 spółki w zielonych barwach i to delikatnie powyżej zera jest Orange, PG, Dino oraz Kruk. Najmocniej obrywa Santander 4,12, Alior 3,66 czy KGH 3,48. Liderem obrotu jest Dino 105 baniek, 102 bańki PKN Orlen. Sam indeks traci 1,95, zamyka się na 2035 punktów.
Na spółkach z mWIG 40 popatrzmy, co się dzieje, a tutaj widzimy, że Autopartner 2,5 na plusie, Benefit 2,28, najmocniej obrywa CCC 3,79, ING 3,57, liderem obrotu jest Ciech 12300 czy STS Holding 7600. Sam indeks traci 80, 4742 punkty na zamknięciu. Jeżeli chodzi o sWIG 80, tutaj widzimy, że najmocniej rośnie Alumetal 4%, PKBX 3,8, 2,9 Mirbud, najmocniej za to traci PCF 3%, 2,95 Onde i liderem obrotu jest Greenex 7300, 400 Team. Sam indeks traci 17 setnych, 21 427 punktów na zamknięciu. Na New Connectie dzisiaj Carbon do weryfikacji, oczywiście Pixelcrow 21 na plusie, RUF 15 czy Kodadik mamy tutaj 15% wzrost. Jeżeli chodzi o najmocniejsze dynamiczne spadki na New Connectie, to popatrzmy, do jakich spółek należą. Image traci 18,5, Noctiluca traci na potężnym obrocie 15%, Quart 14% w dół, tak więc Noctiluca, jak widzieliśmy, 2 miliony 200 na obrocie i czy jakaś spółka jeszcze dzisiaj przebija banieczkę na obrocie, czy też nie na małym parkiecie, zobaczmy. Jeszcze Woodpecker bańkę 300 na obrocie, sam indeks traci 60. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, czyli WIG, popatrzmy, co tutaj się wyprawia. A jak widzimy, największe dzisiaj wzrosty, to popatrzmy, Będzin, ale jazda w jedną stronę, w drugą stronę, wczoraj potężne spadki, dzisiaj wyciągnięcie, że zblokowanie po PKC. No ciekawie. IFC Capital 33 na plusie, HM Invest 20, PBS Finance 15, 13 Policja, Orko Group 10. Największe spadki, za to popatrzmy, co tutaj się wyprawia. Widzimy APS Energy 9,67 na minusie, Laboprint 7,14 na minusie, czy CDRL 6,21 na minusie. I liderzy obrotu spółek spoza WIG20 mamy kogoś, popatrzmy, wysoko, wysoko mamy Ciech na pewno, czy STS Holding. Jeżeli chodzi o indeksy na wykresach, popatrzmy, mamy bardzo ładne odpowiednięcie na WIG-u, czy to jest zapowiedź głębszej korekty, głębszych spadków, wkraczamy już jakby nie było w okres wakacyjny. Tam więc przydałoby się schłodzić te wszystkie nastroje. Jak widzimy, cały czas jednak to jest tylko i wyłącznie zejście korekcyjne, jeszcze nic negatywnego nie zapowiada. Jeżeli chodzi o WIG20, też mamy cofkę. Najważniejsze to utrzymać teraz 2000 punktów. No pytanie, czy w tym miesiącu uda im się utrzymać 2000 punktów. Jeżeli chodzi o sWIG 80, tutaj konsola trwa najlepsze, popatrzmy, nic się nie zmieniło w perspektywie ostatnich dni, cały czas konsola trwa i podobnie zresztą jest na mWIG 40, gdyż konsola trwa w najlepsze, na razie zrobili pierwszą cofkę, a 4800 będzie teraz istotnym oporem do przebicia, jeżeli będą chcieli kontynuować. Ja pozdrawiam cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki, na razie, hej.